Coming off there like bullets, I like.
Spada sporo kamieni.
This ground sort of soft in little bits and pieces.
Gdzieniegdzie są miękkie, ale większość tych skał jest twarda.
Majority of it's
Buszmeni bardzo potrzebują opali, bo rozwinęli działalność i sporo zainwestowali w sprzęt. Może się okazać, że nie odłożę ani centa na emeryturę.
Well, I might have to retire without the money. That might be it.
Ich nowa czterotonowa koparka ledwo kruszy te skały.
That's about as tough as it gets, guys.
Gorzej być nie może. W twardszej skale nie da się kopać.
Any tough, you don't dig it. Benny must be doing all right on the drill tonight.
Pewnie Benemu dobrze idzie, bo się nie odzywa.
We haven't heard from him.
Albo zniszczył wiertnicę i uciekł.
Either he blew her up and he's headed for the hills. Yeah, I suppose no news is good news, isn't it?
Brak wieści to chyba dobra wiadomość.
I got a long days ahead of me on this drill this season.
Czeka mnie sporo wiercenia w tym sezonie.
Only going to do it to find some more opal.
Tylko dzięki temu znajdziemy więcej opali. 7 kilometrów dalej kandydat na członka ekipy, Ben Moses, szuka nowych złóż, by zrobić wrażenie na bushmenach.
From what I've heard the last few years, they've given a lot of people a shot and none of it's worked out yet.
Słyszałem, że w ostatnich latach dali szansę kilku osobom, ale nic z tego nie wyszło.
So hopefully I can be
Mam nadzieję, że ze mną będzie inaczej.
Got some really nice pink sandstone coming through now.
Dowierciłem się do warstwy ładnego różowego piaskowca.
Might just slow this up now and turn this rumbler off for a bit and spend a bit of time going through this dirt, I think.
Na chwilę zatrzymam świder i przejrzę ten urobek. Wygląda obiecująco.
It's looking really promising here. Oh, Struth, look at that.
O rany, spójrzcie.
That's a beautiful bit of crystal.
Piękny kryształ.
<laughs> Oh, what a relief.
Co za ulga.
This one's showing a little bit of blue, green, and there's a slight little tinge of orange there.
Niebiesko-zielony z pomarańczowymi refleksami.
Come on, show me some more colour.
Oby było więcej kolorowych.
Oh, there we go.
No proszę.
<laughs> Red.
Czerwony
That's going to be worth a lot more per carat than that blue-green.
ma znacznie większą wartość niż ten niebiesko-zielony.
Yeah, I've got to get this over and show Rod.
Pokażę je Rodowi, na pewno się ucieszy.
He's going to be excited about this.